Stoimy dalej na stoczni. Trzeba uważać, jak się chodzi, żeby nie wpaść w jakąś dziurę, bo wszystko było podkrywane. Ja udaję się na dziób, bo za chwilę będziemy ładowali łańcuch kotwiczny do komory łańcuchowej. No i oczywiście będzie podnoszona kotwica z doku. Jutro mamy zejście, także wszystko musi być dzisiaj dopięte na ostatni guzik. Postaram się pokazać to dość dokładnie i omówić. Widzimy jeszcze rusztowania przy maszcie. Także nie wszystkie prace jeszcze zostały zakończone. Niektóre są, będą kontynuowane, ale już przy kei, jak staniemy. Musimy opuścić dok, bo to jest drogi postój na nim i staniemy przy kei, oczywiście na stoczni, żeby dokończyć dalej rozpoczęte prace. I rusztowanie jeszcze przy nadbudówce. Tam jest spawana specjalna galeryjka, żeby można było mieć łatwiejszy dostęp do tych dużych bulai na mostku. Czasami trzeba je umyć, wyczyścić, no i pomalować przy bulajach, ewentualnie kiedy jest wymiana. Tego nie mieliśmy, to było zawsze utrudnienie dla marynarzy, kiedy trzeba było przemyć bulaje, a teraz to już będzie o wiele łatwiejsza praca i bezpieczniejsza oczywiście. Chodzi tutaj o bezpieczeństwo załogi. Także armator nie oszczędza zbytnio, dla niego bezpieczeństwo załogi jest najważniejsze, bo wiadomo, że bo wie dokładnie, że ma załogę już, która pływa na tym statku kilka lat, zna swoje obowiązki, zadania, no i zawsze może na tej załodze polegać. A teraz przejdziemy troszeczkę wyżej. Widzimy, że widać tutaj Końcówkę łańcucha. Orzech. Za chwilę zostanie kuplowane. Tutaj druga kotwica. Też były robione rolki przy kotwicy. Widzimy, jak to wygląda. A na dole, jak popatrzymy, są nasze dwie kotwice. Łańcuchy kotwiczne rozłożone, no i kotwice. Oczywiście to pomalowane na czerwono to są szakle. Kapitan zawsze podaje, ile trzeba wydać szakli do wody, kiedy staje się na kotwicy, a jeden szakiel ma dwadzieścia siedem i pół metra. No są statki, które mają trochę więcej, ale tu w naszym przypadku tyle, tyle ma nasz szakiel. I w sumie mamy tutaj osiem szakli. Dość sporo, możecie sobie teraz porównać dwadzieścia siedem i pół metra razy osiem. Ile to się mieści tego łańcucha w komorze łańcuchowej. No i łańcuch jest już wciągany do komory łańcuchowej. Kręci! I mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Ósmy szakiel. Jak mówiłem wcześniej, szakiel ma dwadzieścia siedem i pół metra.
Teraz zejdę na keję, żeby pokazać, jak jest wciągana kotwica. I już jestem na dole. Łańcuch w dalszym ciągu jest wybierany. A widzimy, że ostatni szakiel jest wciągany i zaraz będzie podnoszona kotwica. Teraz wolno, żeby kotwica nie uderzyła w kadłub statku. Widzimy, ona tutaj jest na, na doku. Oczywiście z poślizgiem. Powoli. Bo to jest najważniejszy moment, żeby nie rozbujać jej, bo uderzy nam świeżo pomalowany kadłub. No i już wisi w powietrzu. Chwilę trzeba odczekać, aż ona przestanie się kołysać. O, może ją o ziemię oprą. O, bardziej. Żeby wyhamować to kołysanie. No i teraz do góry na. No inaczej to się odbywa. Jak jesteśmy na wodzie, wiadomo, że ta grucha jest zanurzona. Kapitan powoli przy wybieraniu kotwicy podpływa i się wybiera kotwicę. To sama kotwica leży na, na dnie i jeszcze do tego rozłożony jest łańcuch. No i wędruje nasza kotwica z lewej burty do komory tak zwanej kluzy kotwicznej.
No i jest na pozycji. Teraz mogę pokazać z dołu. No i teraz końcówka. I teraz powolutku do góry. Wolniutko, wolniutko do góry. No kotwica waży tylko trzy, trzysta, trzy tysiące trzysta kilogramów, trzy tony.
I już jest. Za chwilę będzie na, na pozycji. To by było tyle
Dobrze jest?
z kotwicy. Dobrze jest!